Witam was bardzo serdecznie już w siódmym odcinku Zagrajmy w grę Crash Bandicoot 4. Niestety poprzednio samo wyłączyło mi się nagrywanie. Nie wiem dlaczego, więc postanowiłem spróbować ponownie przejść tą oto taśmę retrospekcję, czyli wybitne badanie Nefariusa Brio. Spróbujemy to przejść, ponieważ tak szczerze, no próbowałem, ale jakby mi się wyłączyło nagle nagrywanie, nie wiem, co się stało, więc postanowiłem przejść, spróbować jeszcze raz. No i moi drodzy, tutaj akurat tego poziomu całego niestety nie przeszłem. Wow, co to było? Dobra, nie wiem, co tu się będzie działo. Są wszędzie tam toksyny. W sensie te skrzynki jakby nitro. Zobaczymy. Kurde. <clears throat> To może być też ciężkie, ponieważ 215 skrzynek aż byśmy zniszczyli, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale na moje oko to nie jest aż tak dużo, ponieważ tutaj dużo skrzynek w jednym miejscu też jest. I też to ułatwia przynajmniej nam tutaj całą sprawę. Słuchajcie, kurde, zapomniałem o tym. Kurczę, ja chciałem robić wślizgu generalnie. Dobra. No, ej, przez przypadek kwadrat nacisnąłem, wybaczcie widzowie. No i tak jak mówię, generalnie samo mi się nagrywanie wyłączyło. I postanowiłem przejść to jeszcze raz, czyli wybitne badanie Nefariusa Brio. Kurde. Naprawdę to jest mega ciężkie do przejścia. Nie ukrywam. No bo to jest trochę dziwne, a może czekajcie, może by spróbować takim sposobem. <clears throat> Ja zaraz to generalnie, słuchajcie, widzowie, wam pokażę. Ale może by to przejść, spróbować takim sposobem. To tak. Myślę, że ten sposób był o wiele lepszy. Tak więc pięknie mamy to zadanie zaliczone. Nice. Tutaj generalnie jeszcze musimy się tego pięknie pozbyć. Dobra, myślę, że tamte skrzynki jakoś nam się uda. Te na pewno tych musimy się pozbyć, słuchajcie. Najpierw może przejdźmy sobie tam i poniszczmy też trochę te TNT. Tu musimy się jeszcze pięknie dostać. Nice. Dobra, jak widzicie, mamy pięknie checkpointa, punkt kontrolny. I też <clears throat> możemy chyba to już wszystko zburzyć. No ale dobra. Przejdźmy sobie teraz tutaj. Tu jest mega dużo skrzynek w jednym miejscu. Słuchajcie, tu są TNT-ki jakieś, ale te TNT myślę, że dość szybko zniszczę te dynamity, takie bomby.
Dobra, mamy to pięknie. Tutaj jest kolejne TNT, tutaj są normalne kartony. W ogóle już na dole jesteśmy, okej. O kurde! Ajajaj. To naprawdę bardzo dużo skrzynek trzeba poniszczyć. No zobaczcie, już mam 177, więc to nie powinno być aż tak dużo tak naprawdę. W sumie. <clears throat> No tak mi się przynajmniej wydaje. Że nie powinno być to aż tak dużo. No kurde, to nie jest realne. Zupełnie nie jest realne, słuchajcie, no. Ale dobra. Przejdźmy w takim razie to jeszcze raz, ponownie spróbujmy to przejść. Może teraz nam się uda, zobaczymy, bo już 183 skrzynki. Więc to naprawdę niedużo nam zostało. Dobra. Pięknie. Nie wiem dlaczego w ogóle mam taki słaby mikrofon na odcinkach. Coś mi się tutaj pewno psuje z mikrofonem. Dobra, lecimy pięknie tutaj. Tu nam się bloki zrobiły, dobra. A, tam jeszcze jest na dole skrzynka, dobra. Spoko, ale myślę, że to ogarnę jakimś cudem. Jakimś sposobem myślę, że na pewno to ogarnę. Może się schylmy lepiej, dobra. Pięknie. Okej. O, i tu już możemy wejść do mety, ale ja bym chciał wszystkie skrzynki zebrać. 212 z 215. Tutaj nie zebrałem, dobra. Dobra, tu na szczęście jest. Są bloki pode mną, więc może ja bym zrobił coś takiego. Bo jeszcze to ostatnie, słuchajcie, nam zostało. To ja może bym zrobił po prostu coś takiego. No! Nie, no to są żarty. To są, słuchajcie, żarty. Nie mogłem kliknąć podwójnego skoku. Coś mi się zawiesiło z podwójnym skokiem. I nie mogłem wcisnąć przez to głupiego podwójnego skoku. No, ja nie wiem, o co z tym chodzi, dlaczego podwójny skok mi się totalnie zawiesił. Ale tak czy inaczej, no naprawdę bym chciał już to przejść. Serio, bardzo bym chciał. No bo już 202 tego zniszczę. Naprawdę, bardzo mało nam pozostało. Mega mało. Okej.
To 209 z 215, więc ponownie lecimy tam w takim razie. <clears throat> Pięknie, dobra. Może najpierw to zniszczmy. Jako pierwsze. Okej, teraz nagle mi podwójny skok zadziałał. Nie wiem, dlaczego wcześniej mi nie działał, ale... O nie, bo kurde, jak się teraz tam dostaniemy? Kurczę, no to muszę spaść. Ale naprawdę, przez 6 minut już to próbuję zrobić i słuchajcie, po prostu się nie da. Nie da się. Naprawdę, przez ten Crash Bandicoot, co on tutaj wyprawia? Ja się pytam. Bum i bum. Tutaj wszystkie skrzynki oczywiście musimy pięknie zniszczyć, moi drodzy. Nice, pięknie. Więc próbujemy ponownie. Jeszcze raz, tak na spokojnie, na spokojnie, słuchajcie, na spokojnie. Próbujemy to ogarnąć. No, mam nadzieję, że w końcu się uda. Jutro będzie oczywiście Stray jako pierwszy na moim kanale. Jutro Stray. Więc będzie nieźle, będzie mega ciekawy. Słuchajcie, dobra. Ja bym sobie tak zrobił. O. No i zostanie mi tylko i wyłącznie jeden, a mianowicie ten. No znowu mi podwójny skok nie zadziałał. Nie wiem, dlaczego tak się robi. Ale tak czy siak, to nie podoba mi się to. Dobra, pięknie. Okej, zadziałało na szczęście. Ja myślę, że znowu spadnę, tak szczerze, serio. Ale dobra, mamy to. Więc bez większego problemu nam się tutaj pięknie udało. Crash szczęśliwy. Retrospekcja ukończona na platynkę, więc się udało pięknie. Kontynuuj. Okej, mamy mapę wymiarów ponownie. No i tak, zobaczmy, co my tu mamy. Te poziomy już zrobiliśmy. Mamy tutaj bossa chyba, czyli nadchodzą kłopoty. Zobaczymy, czy to będzie boss. Tak, to będzie boss. To będzie ten Djinn. Engine, z tego co pamiętam. Dobra, cutscenka. Nie, to jest Embryo, Nefarious Brio.
Oh, good!
Dobra.
You've arrived! And now for your reward.
Aha, i to tyle. Dobra, zagrajmy sobie w tryb Crashem w takim razie teraz, dobra.
Just stay put while I test this. Hold still.
<clears throat> O, aha. Czekajcie, może zaczniemy od nowa. Czyli mamy kolejnego bossa w grze. Jest to Nefarious Brio. Zobaczymy, co będzie dalej. Słuchajcie, pewno ostatnim bossem w tak całkowitej grze będzie Neocortex, tak mi się przynajmniej wydaje.
Just stay put while I test this. Hold still.
Dobra. Musimy oczywiście przeskakiwać nad tym.
For science!
Wow!
The face!
O, nie mam pytań, co tu się właśnie dzieje.
Just need to know if this is lethal.
Słuchajcie, widzowie. Moi drodzy, nie mam w ogóle pytań. Ale Crash Bandicoot to mega wciągająca gra, mega wciągająca platformówka według mnie.
Fly, my gelatinous fiddlesticks!
Teraz są jakieś slajmy, które on rzuca i trzeba je pokonywać. I wtedy trafiałem właśnie w tego doktorka.
Enjoy your trip.
Więc zobaczymy.
This one has extra botulinum.
Wow! Jaki ekran fajny! Kurde! Od nowa? Kurczę, od nowa. Dobra, to ja ogólnie zrestartuję, aby to przejść bez śmierci. Wiem, że i tak pewno nic za to nie dostanę, ale przynajmniej warto spróbować.
Just stay put while I test this.
Skoro zaczynamy od nowa. <clears throat> Dobra, panie Nefariusie Brio, proszę mi to rzucać.
Hold still.
Piękna Japonia, piękne Chiny, moi drodzy.
For science!
O, pięknie, nice.
The face! I just need to know if this is lethal.
Ale on ma tak dużo życia? Serio? Ale to nie jest chyba jakiś trudny boss w grze, tak mi się przynajmniej wydaje. No nie wygląda na zbyt trudnego.
Fly, my gelatinous fiddlesticks!
Po prostu wykonuje te same ataki.
Enjoy your trip.
Więc zobaczymy. No tutaj to chyba nam daje, że jakby...
This one has extra botulinum.
Wow. No kurde, nie. Dobra, niech ta jedna śmierć już tutaj zostanie. Generalnie sprawdzę tylko, ile nagrywam, 11 minut. Więc spróbujemy przejść jeszcze tego bossa i kończymy chyba. No bo taśmy z retrospekcji mamy ukończoną jedną.
The face!
Tylko tego bossa wystarczy nam pokonać i odblokujemy kolejny świat w grze. A jaki będzie kolejny świat, tego nie mam zielonego pojęcia, więc trzymajcie kciuki za to, aby ten świat był jakiś dobry i łatwy do zbierania tych skrzynek, chociaż wydaje mi się, że każdy poziom w grze jest coraz trudniejszy.
Fiddlesticks!
Tu jest tego więcej. Wow, udało się.
Ooze your way to victory!
Teraz 3 slajmy.
Oh!
Dobra, to nie było zbyt trudne.
Why?
Ej, zostało jeszcze jedno życie tylko.
Why don't people take me seriously?
Ej, co się z nim stało? On ma znaki zapytania. Co to jest? Chyba tu mam checkpointa, ja już nie wiem, ale prawdopodobnie tak. Ale czemu to mnie goni? Co to jest? Wow, kręcioła, słuchajcie, dostałem. Dobra, mamy kręcioła. Tego pączka takiego. I co? Na głowę musimy... Nie. Co? Od pleców chyba, tak? Bo zawsze przeciwnicy od pleców. O, dobra. Wystarczy go chyba kilka razy uderzyć.
O, pojawił się, dobra. Więc naprawdę serio warto, słuchajcie, uważać. Ale chociaż jeszcze mu dwa życia zostały, to nie powinno być żadnego tak naprawdę problemu. A przy okazji ja w ogóle mam tego kręcioła. Zapomniałem, ja chyba go ciągle mogę używać, nie? Prawdopodobnie tak. Wow, i teraz takie coś się włączyło, ale to dla mnie spoko. Że ma chyba więcej ataków, to taki jest dziwny ekran. Patrzcie. Normalnie. Używam tego kręcioła i cheatuję grę. I mamy cutscenkę. Czyli mamy chyba koniec bossa tak naprawdę tego.
And now, for my final test, taste my reptilian wrath.
Będziemy walczyć z tym dinozaurem?
No.
Nie. Chyba jednak nie. Odleciał sobie.
Let's get out of here.
Okej, mapa wymiarów. Czyli pokonaliśmy bossa. A to jaki teraz mamy świat? Bo uwaga, nagrywamy przez 14 minut dopiero. Chociaż zobaczę, jaki, słuchajcie, mamy świat. O! Odblokowano tryb na odwrót. Rozgrywaj ukończone poziomy w odwróconym, odpracowanym, odurzająco odjechanym trybie Nefariusa Briona odwrót. No i zgarnij więcej klejnotów. Wow! Na odwrót. Dobra, mamy jakieś, słuchajcie, co to jest? Jakieś miasto. To jest jakieś cyberpunkowe miasto, tak mi się przynajmniej wydaje. Właśnie tak to wygląda. O, odblokowano skórkę Crasha Klasyka. Przejdź do menu skórek, żeby wybrać skórkę i odkryć, jak odblokować kolejne. Dobra, ale co tym mamy? Są to komarze moczary kilka dni temu. Okej, i mamy poziom poza rytmem. Ale myślę, że to już zrobimy sobie w następnym odcinku. Najpierw chciałbym przetestować ten tryb na odwrót, ale żeby to zrobić, to wybiorę się w drodze do pierwszego poziomu, jaki był dostępny w grze. Więc szybciutko lecimy. Mamy tu pierwszy poziom, czyli niegrzeczna pobudka. I faktycznie mamy dwa tryby, normalny oraz tryb na odwrót. Spróbujemy zrobić tryb na odwrót, zobaczymy, co to jest.
Wow! Ty, ale dziwnie się gra. Zbieramy teraz jakieś winogrona. A nie mango. To jest mega dziwne. Ten tryb na odwrót. Mamy, moi drodzy, jakieś kraby jeszcze do pokonywania. Tak będzie o wiele więcej niż mi się wydawało, ale na szczęście całej gry chyba nie będę kończył na 100%. Chyba że w jakichś bonusach kiedyś w przyszłości. Zobaczymy. Zaraz jeszcze przejdziemy do menu figurek, potem gramy. Kazała. Co to jest? Patrzcie, jak w ogóle dziwnie się w to gra. Serio, mega dziwnie. Wszystko jest chyba odwrócone, o to w tym chodzi. Wow. Dobrze, że to ekran nie jest cały odwrócony. Kurde, jakiś pająk mnie złapał. Dobra, przejdźmy sobie tutaj od razu. Nie wiem, ten tryb jest mega przekozacki, słuchajcie, serio. Mega trudny jest też pewno. Może czasami normalnie nic nie widać na tym ekranie. Ja nie wiem, jak takie coś można, słuchajcie, grać, widzowie. Serio, nie mam zielonego pojęcia. Dobra. Jakieś pudełka chyba są też inaczej ułożone, nie wiem. Nie wiem, totalnie. I dziwny ten tryb. Dobra, jest kolejny checkpoint. Ja tutaj krzaki rzucają czymś, to są chyba krzaki, nie? Oj, czerwoni to wrogowie, to warto też zapamiętać, a niebieski to po prostu świat. I tak będzie z każdym poziomem w trybie na odwrót. Ja nie mogę, ja wiem, że jest za to osiągnięcie, aby grać w trybach na odwrót. To za to. Kurczę, jest mega ciekawie. Punkt kontrolny kolejny. O, i mamy też bonusa na odwrót. Dobra, to możemy sprawdzić również tego bonusa. Zobaczymy, która godzina? 23:12. O. Dobra. Dobra, ten bonus jest mega łatwy. Prosty. I zginąłem jeszcze 0 razy, spoko. I jagody ciągle zdobywamy. W sensie te winogrona. Dobra, to kolejne żyćka dodatkowe. Pięknie. Nice.
No i dobra. Okej. O, jaka ciemność. Prawie nic nie widać. Dobra, TNT. Jezu, to mi znikło. Czekajcie, o, pojawiło się. Dobra, spoko. Zaraz to przejdziemy, widzowie. Ale jeszcze bym spróbował jedną rzecz zrobić za chwilkę. O, wysuwające się te podesty. To jest na żółto zaznaczone. Ja jeszcze spróbuję zrobić coś, co kiedyś próbowałem. Słuchajcie, zaraz wam to pokażę. Co próbowałem na pierwszym odcinku chyba zrobić nawet. Mamy to. Kurde! Nie, no, czekajcie. Dobra. A teraz. No co jest? Czemu ja nie mogłem skoczyć? Naprawdę, to się robi coraz dziwniejsze. Dobra. Tu nie ma żadnych pudełek, okej. 105 na 104? Jak 105 na 104? O co chodzi? A nie, 103 na 104. Aha, bo ja źle przeczytałem. 103 na 104 pudełka. Kurde. Ukryty wiem, gdzie jest ukryty, tylko po prostu zapomniałem go zebrać. Ale pudełka nie wiem, gdzie są. Tak szczerze. Dobra, to kontynuujmy i jeszcze wam pokażę jedną rzecz, którą miałem w planach dzisiaj zrobić. Również na tym pierwszym poziomie. A mianowicie te próby czasowe. Więc klikamy w normalny. <clears throat> Ponieważ chciałbym jeszcze przetestować właśnie te próby czasowe, zobaczyć, co to jest tak naprawdę. W sensie testowałem to już. Zobaczymy. Drodzy, więc start. Tutaj mamy pudełka z czasem, które nam dodają trochę czasu. A nigdy tego nie przeszłem, więc będzie ciekawie, jak to przejdę. Serio? Czy tutaj coś jest? Jest. Dobra. Myślałem już, że nic tu nie ma. Dobra, dodatkowe życie. Kurde, walnęło mnie niestety. Dalej, dalej. Kurde, TNT dotknąłem niestety.
Dobra. Więc lecimy tutaj szybko w drodze, szybciutko. Nice. Kurde, nie wiem, jak te TNT właśnie było ominąć. <clears throat> Dobra, tak od razu sobie przejdziemy, myślę. No to są żarty! Nie, no dobra, ja już tego nie próbuję. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na moim kanale, ja sobie wyjdę. A to by było na tyle. Do zobaczenia, no i cześć!